Witam serdecznie, z tej strony firma Automato. W związku z licznymi telefonami i zapytaniami z Waszej strony, z doprecyzowaniem, dopowiedzeniem szczegółów na temat samochodu, postanowiliśmy nagrać filmik krótki, aby tutaj z bliska zaprezentować jeden z naszych samochodów. Jest to Hyundai I20. Rok produkcji tego samochodu to jest 2015. Samochód został zakupiony w polskim salonie i do tej pory jest jeszcze na gwarancji fabrycznej, a dokładnie do maja przyszłego roku. Również przegląd techniczny jest ważny do maja przyszłego roku. Samochód pochodzi od pierwszego właściciela i był użytkowany tylko przez jedną osobę do tej pory. Tak to autko prezentuje się z zewnątrz. Nie ma praktycznie śladów użytkowania, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz tego samochodu. A zaraz pokażę Wam, jak wygląda wnętrze i powiem Wam, jaki jest przebieg tego samochodu. <clears throat> Także jak widzicie, fotele no praktycznie w stanie idealnym. Z tyłu to chyba nikt tak naprawdę nie jeździł w tym samochodzie. Deska rozdzielcza, wszystko naprawdę zadbane, kierownica nie jest jakoś wytarta. Boczki z tyłu, tylna kanapa, tak jak mówiłem, tutaj mam oczywiście Isofix. W dzisiejszych czasach jest to już standard. Bagażnik, jak to w takim małym autku miejskim, nie za duży, aczkolwiek na pewno wystarczający. Wszystkie szyby mamy z tego samego rocznika. Samochód jest w pełni bezwypadkowy. No to pokażę Wam, jaki jest ten przebieg. Uruchomimy <clears throat> silnik. Jak widzicie, przebieg 151 tysięcy, przebieg autentyczny, a samochód w środku w stanie idealnym. Tak naprawdę, także tutaj potwierdza się jedna sprawa, że przebieg nie zawsze świadczy o tym, że samochód musi być mocno wyeksploatowany. Wszystko zależy od tego, jak był dbany, jak był serwisowany na bieżąco. I naprawdę takie samochody są w bardzo dobrym stanie i nie trzeba się bać ciut większych przebiegów. Zresztą jak na 4 lata to nie jest jakiś tam kosmos przebieg. Odpalimy, mamy tutaj Mamy tutaj silniczek diesla 1.1 CRDI. Silnik bardzo oszczędny, 4-4,5 litra. Ten samochód potrafi spalić. Silnik jest na łańcuchu rozrządu, także tutaj nie musimy się martwić wymianą opasek, a także nie posiada, no jak to wiadomo, kłopotliwego koła dwumasowego i to oczywiście fabrycznie. Także bardzo, bardzo fajna jednostka, szczególnie do miasta. A i na trasie sobie nieźle radzi, bo mamy tutaj skrzynię sześciobiegową, manualną oczywiście. No co z wyposażenia? Z wyposażenia mamy tutaj oczywiście klimatyzację, mamy tutaj wejście AUX oraz USB, mamy także klimatyzowany schoweczek, radio z MP3, wszystko jak najbardziej działające, kierownicę multimedialną, <clears throat> no i resztę wyposażenia podstawowego, o których już nawet nie wspominam, jak elektryczne szyby, lusterka, no bo w dzisiejszych czasach to jest standard, oczywiście poduszki powietrzne, zarówno kierowcy, pasażera, boczne i kurtyny. Także tutaj tak to wygląda, jeżeli chodzi o wyposażenie. Pokażę Wam teraz, jak wygląda samochód pod maską. Przejdźmy pod maskę. Może go tutaj jeszcze wyłączymy, żeby nam nie hałasował, żeby było słychać, o czym mówimy. Otwieramy maskę. Ok. Zobaczcie. Tak wygląda silniczek. Tak wygląda cała komora silnika. Przypomnijmy, że mamy tutaj przejechane 150 tysięcy, a wygląd, zanieczyszczenie, zabrudzenie tej komory jest naprawdę znikome. I dodajmy na to, że ten samochód nie był myty, szykowany. Tak on po prostu wygląda po takim przebiegu. To tak pokrótce. A możemy jeszcze zobaczyć sobie książkę serwisową. Tak jak mówiłem, samochód jest na gwarancji producenta do przyszłego roku, do maja dokładnie 2020. Ostatni przegląd w autoryzowanym serwisie w Margo w Gdańsku został zrobiony 5 lipca 2019 roku przy przebiegu 151 438 km.
I jest to pełen serwis olejowo-filtrowy. Tutaj mamy dokładniejsze szczegóły, co było wykonane, czy są jakieś usterki. Jak widzicie, nie wszystko, cały przegląd przeszedł samochód pozytywnie. Tu mamy z zawieszenia raport, tu mamy jeszcze raporcik z diagnostyki komputerowej, także nic tu się nie dzieje. I tak jak mówię, samochodzik jest w stanie idealnym. Zobaczcie, 151 438. Tak był, przy takim przebiegu był zrobiony przegląd. Zobaczcie teraz, ile mamy na desce. 151 485. Także tutaj symboliczne kilkadziesiąt kilometrów zostało zrobione od czasu tego przeglądu. Ja ten przegląd robiłem osobiście. Także autko naprawdę godne polecenia. Tak naprawdę tylko wsiadać i jeździć. Cenę tego samochodu znajdziecie na naszej stronie na Facebooku. Tam też są wszystkie inne nasze samochody, które mamy obecnie w ofercie. Jeżeli podobają Wam się takie filmiki, jeżeli byście chcieli, żeby te filmiki były robione do każdego naszego samochodu, który jest na sprzedaż, no to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. Jeżeli przyjmie się ten model prezentacji samochodów naszych, no to jak najbardziej wyjdziemy ku Waszym oczekiwaniom i będziemy takich filmików robić coraz więcej sukcesywnie, o ile nam czas na to pozwoli. Także jeszcze raz zachęcam i zapraszam i do usłyszenia następnym razem.